Kochani, wkradłyśmy się właśnie na teren budowy jutrzejszego wydarzenia. E, Jesteśmy właśnie po ważeniu zawodników i lecimy zadać im kilka pytań.
I mamy też dla nich challenge bardzo fajny, także zobaczymy, jak im pójdzie. Zapraszamy do oglądania tego odcinka i biegniemy.
E, Cześć Arek, E, mamy kilka krótkich pytań. Powiedz e, na początek, jak to się w ogóle stało, że zostałeś fighterem?
E, Dokuczali mi bardzo e, przez długi czas w szkole wszyscy, takie zabieranie kanapek e, kieszonkowego. Stwierdziłem w pewnym momencie, że czas coś z tym zrobić e, i zacząłem po- trenować sporty walki, ale dalej okradali mnie z jedzenia w szkole.
O nie!
No, byłem chuliganem, no i stamtąd poszedłem na, na boks, bo tam ktoś miał koszulkę innej drużyny, no i tak się zaczęła moja przygoda.
Zawsze byłem sportowcem po prostu i gdzieś tam na początku grałem w piłkę nożną, ale, ale finalnie no, jako gdzieś tam młody chłopak e, miałem ze sobą różne jakieś tam przygody w stylu, nie wiem, jakichś bójek i tak dalej, no i po prostu zdecydowałem się, że trzeba się czegoś nauczyć i no i poszedłem do klubu, w którym trenuję tak naprawdę do dzisiaj, czyli już jedenaście lat za mną.
Miałem być piłkarzem.
No właśnie, to było moje następne pytanie. Co innego by było? Czyli chodziłeś na treningi piłki nożnej, a e, w jakim miejscu grałeś na boisku? Byłeś bramkarzem, nie wiem, strzelałeś gole?
Napastnik.
Napastnik, tak myślałam.
Zawsze strzelałem gole.
Co byś robił, gdyby nie M M A?
Kurczę, pasji mam dużo, no.
No to mów.
E, dużo pasji jest. E, lubię bardzo e, trekkingować, lubię łazić po lesie, ogólnie spędzać czas e, z naturą i, i z przyrodą. Bardzo lubię łazić też po górach. Ogólnie lubię dużo aktywności. Bajeran, bajeran.
<laughs> Zawsze się śmieję, że moją pasją jest jedzenie i kocham jeść. Byłem Tak, znaczy byłem w szkole w technikum, w technikum gastronomicznym, także skończyłem technikum gastronomiczne, ale no nie, nie odnalazłem się w tej pracy i, i myślę, że sport to było dla mnie jedyne wyjście.
Czyli wygotował. A co umiesz ugotować? Takiego twoje top, top trzy.
Top trzy, wiesz co, bardzo dobrze na pewno śniadania, śniadania jakieś no, przeróżne. Eee, nie wiem, spaghetti na pewno spoko.
Myślę, że odnalazłem się jako perkusista, bo mi zawsze e, muzyka rockowa się podobała. Wydaje mi się, że żebym to czuł.
Jakbyś mógł rozpoznać e, zawodników po, po uchu.
Arek. Nie Arek, nie. To nie jest Arek.
To podpowiadamy, że to jest e, z tej gali, jakby co.
To nie, to jest z tej gali, to BARTOSIŃSKI.
No.
Dobra, uwaga, pokazujemy.
No, można?
Tak, Michała.
Lecimy dalej.
Dawaj, no. Z tej gali to jest?
Tak.
Jezu, ja mam cały czas wrażenie, że to jest moje ucho, nie? <laughs> Ale dobra, z moje? To jest moje?
Tak, to jest ostateczna odpowiedź?
Tak, no. O, <laughs> wiedziałem, no.
<laughs> Jest! Tak.
To jest, to jest tak.
Dobra, lecimy pierwsze zdjęcie.
Robert Ruchała.
Sprawdzamy. Dobrze,
A,
Nice.
zgadza się.
e, dobry zawodnik się szykuje.
<laughs> Lecimy dalej.
Tarhila.
Na pewno?
Czekaj.
Kaczmarczyk?
Tak jest! Następne.
Szpila.
Dobrze.
<laughs> Szpila?
Tak.
E,
Ja.
Jezus, jest ucho?
To jest, to jest ucho.
Nie wiem, a może...
Strzelaj.
To jest z tej karty, tak?
Tak.
Kurde, tylko nie wiem, czy to jest kalafior, czy to ucho to jest takie naturalne, bo jakby takie naturalne, to bym powiedział, że może Artur Szpilka, ale... Tak, Szpilka, dobra, no.
Dobrze.
Artur?
Zgadza się.
Artura wszyscy zgadują.
Tak.
E, to jest... O kurde, ja?
Tak.
Brawo.
Eee, Igor Michaliszyn.
Zgadza się.
E, Igor Michaliszyn.
Dobrze. I ostatnie.
No to jest moje.
Super, wiesz, że poszło ci najlepiej. Wszystko odgadnąłeś.
Ja takie uwagi zwracam zawsze na takie detale rzeczy.
Tak?
Uwagę, no.
Mega, no to super.
Znowu najlepszy.
A powiedz, jak pachnie oktagon?
Dziwnie. I tak, no nie, nie, nie umiem jakby specyficznie. Zawsze jak wchodzę, to nigdy takiego zapachu nigdzie nie ma.
Okej.
Tak jakby jest inny, no ale nie umiem go opisać.
Jak pachnie oktagon? Walką. Pachnie walką, pachnie emocjami i pachnie wielką niewiadomą.
Przeróżnie, ale często krwią na pewno.
Okej.
Może wy się wypowiecie, bardziej się skupiacie na może tych walorach, wiesz, zapachowych, bo, no bo u nas jest, u nas, u nas jest dużo, dużo emocji.
Fokus na walkę.
Tak, i bardzo dużo emocji gdzieś tam w głowie, co, co pewnie nam ogranicza pewne e, rzeczy, jak na przykład za, zapachy, no bo nie pamiętam żadnych zapachów na szczęście z walk. <laughs>
A masz jakiś taki rytuał swój przed walką?
Zakładam szczęśliwe gacie. Zawsze są ze mną od dziesięciu lat.
Nie, raczej nie, raczej nie. Lubię się wyciszyć, e, może jakąś kawkę wypić, coś w tym stylu, gdzieś sobie z dziewczyną wyjść i pochillować, ale żeby jakieś rytuały i takie inne rzeczy, to nie.
Ona jest dziesięć na dziesięć, ale nie jest aktywna fizycznie. Nie trenuje.
cztery na dziesięć.
Ona jest dziesięć na dziesięć, ale nie jest aktywna fizycznie.
Ona jest dziesięć na dziesięć, ale nie jest moja kobieta.
Czy masz jakiś rytuał przed walką?
Mm, mam, ale nie mogę nie mówić.
Okej.
Powiedz.
Nie, bo to, bo to jest nie na ten.
Top secret.
Jedną część może.
To wyłączymy mikrofon.
Nie.
Co, że pikantne?
No trochę tak.
Tak, wyładowujesz się.
Przygotowuję się, nie wyładowuję się, tylko się przygotowuję.
Masz szansę stworzyć idealnego zawodnika. Technika, parter, szybkość, mental. Możesz wymienić cechę, wybrać jakby z każdego.
No to stoi tutaj przed wami. Wydaje mi się, że nic więcej nie potrzeba. A jak będzie dobry dzień jutro, e, no to po prostu zobaczycie to, no i pas, e, wierzę, że zawiśnie na moich biodrach.
Mental, no to Errol Zimmerman na pewno. Eee, zapasy w Field of Freeze, parter, eee, coś tak dobrze, stójka, kurde, no na koniec powiem. Stójka
Coś od siebie daj, no.
mojego, kopnięcia ja, e, box Artur, z, no dobra, parter, Eee, mówimy o zawodnikach K S W.
No. Ogólnie.
No dobra, ja zostanę przy zawodnikach K S W. No to tutaj parterowo. E, a, sorry, Kuba Wikłacz, no.
Czy kobiety pociąga twój kalafior na uchu?
O, nie wiem.
<laughs> Czy one to lubią?
To, to pytanie do was, nie wiem. <laughs> Czy kobiety...
Nie spotkałeś się, że komplement gdzieś tam poszedł w tym kierunku?
Kurczę, chyba właśnie zazwyczaj nie przeszkadza to, to dziewczynom, nie wiem, nie...
No taki syndrom fightera, patrzy się i od razu wiadomo, że to jest zabijaka.
No, tak. Tak, znaczy zabijaka, no to taki ma swój urok jak dla mnie, także no.
Dobrze.
A twój idol e, z wczesnych lat, taki właśnie z, ze strefy boksu może?
Boksu to, to był wiadomo, wcześniej Andrzej Gołota się oglądało, Mike Tyson, chyba każdy, ale taki ze stricte sportu walki to Bruce Lee. Kochałem, oglądałem go, przecież nawet szpagat robiłem jak on, muczako sobie zrobiłem swoje, także muczakiem machałem. Mam nawet gdzieś to, moja mama gdzieś to mówi te zdjęcia, pamiętam, zrobiłem sobie tak pamiątki, no jak byłem młody, muczako, chodziłem z tym do szkoły, nie?
Stójka czy parter w każdej dziedzinie życia? Obojętnie jakiej dziedzinie życia.
E, Myślę, że przekrojowość w każdej dziedzinie życia.
Dobra, powiedz nam jeszcze, jak zareagowałeś na zmianę y, zawodnika.
Mm, Pierwsze dwie godziny byłem zniesmaczony, bo jakby szykowałem się w ogóle na zupełnie innego rywala i jakby to się zmieniło na dziewięć dni przed, a z drugiej strony w sumie jak myślę, że z Igorem bym się zmierzył na jesieni, to w sumie lepiej dla mnie, jak mam mniej okres, krótszy okres, okres przygotowawczy.
Słuchaj, trzymamy za ciebie kciuki jutro. Powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Kochani, dajcie znać, jak się sprawdziłyśmy po tej drugiej stronie mikrofonu, bo pierwszy raz dzisiaj przeprowadzałyśmy wywiady i to jeszcze we trzy razem. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać, zostawcie komentarz.
Łapkę w górę i subskrypcję.
I dzięki za oglądanie.
Pa!
Cześć.